Za mną Biały Kościół, a właściwie wieża Białego Kościoła, od którego to nazwę wzięła także miejscowość Biały Kościół. Kiedyś to miejsce nazywało się Kamiennym Kościołem, a to ze względu na to, że wieża była kamienna i nie tak pobielona jak dzisiaj. Z tym miejscem związana też jest pewna historia, a przestrzegała ona przed wampirami i mówiła o pochówkach tak zwanych wampirycznych. Przestrzegano m.in. przed tym, żeby pilnować, żeby osoba zmarła, złożona do trumny, nie przygryzała nigdy swoich własnych szat, bo kiedy tak się stanie, to oczywiście jakaś bliska osoba z tej rodziny po prostu umrze. Tych pochówków wampirycznych w Białym Kościele być może było o wiele więcej. No cóż, tego dzisiaj się nie dowiemy, ale historia o właśnie przygryzaniu szat przez umarłych krążyła tu jakiś czas w Białym Kościele. Diabłów ci na ziemi strzelińskiej dostatek. Niektóre krążyły na szczycie Gromnika, inne pod szczytem Gromnika, chociażby tutaj w Romanowie przy Pogańskim albo Diabelskim Młynie, który jest za moimi plecami. Ten budynek dzisiaj nie wygląda już zupełnie jak młyn, ale zapewniam, kiedyś tak wyglądał. I tutaj podobno swego czasu straszył diabeł. Okoliczna ludność bała się przychodzić pod diabelski młyn, pod pogański młyn, ponieważ w nocy, mimo że młynarza już dawno nie było, ponieważ nie żył, te żarna mieliły pewnie zboże i działo się tutaj coś naprawdę dziwnego. Podobno Janek Czirny wykorzystał tę legendę po to, żeby schować tutaj w pobliżu właśnie tego młyna swoje skarby, żeby dobrze je ukryć i żeby tę legendę o diable cały czas propagować po to, żeby nikt się tutaj nie zapuszczał. Czy rzeczywiście są tutaj skarby, czy tutaj kiedyś mielił mąkę diabeł według legendy właśnie, tak jak kiedyś opowiadano? No cóż, fajna historia. Diabeł być może czasami jeszcze tutaj zagląda w postaci podróżników, chociażby mówiących tego typu legendy.
Dolina Pogródki, w której jesteśmy, jest ciekawa nie tylko ze względu na diabła, który miał urzędować w pobliskim młynie, ale także ze względu na ukształtowanie terenu, na walory przyrodnicze i ciek wodny, który jest właśnie teraz za mną. Jeszcze ciekawostką jest to, że te tereny, podobnie jak diabelska kręgielnia, zostały ukształtowane w bardzo podobny sposób. Podłoże lessowe po prostu erodowało, tworząc malownicze wąwozy, którymi akurat tutaj płynie woda.
Dzisiaj przyjechaliśmy dla Państwa nagrać wspaniały film z drona, z tego drona. Tak, dobrze widzicie, tego drona nie ma, ponieważ pan przewodnik wspaniale lata. Dron poczuł zew lasu i no uciekł. <laughs>
Gdzieś tam.